Witam wszystkich ponownie serdecznie, tutaj jest Biedny i zapraszam was już na kolejny odcinek z gry Metro Last Light.
Пока я шел по болотам, меня наверняка было хорошо слышно. Если в церкви есть наши, то скоро я их встречу.
Dokładnie, dokładnie, jesteśmy na bagnach, a tutaj jest naprawdę ciemno. Ehm, kuźwa, może jakiś noktowizor by mi się przydał, czy coś takiego. Okej. Chyba tlenu mam tutaj pod dostatkiem, a dokładnie filtrów. Jestem tutaj sam jak palec. No nic, no nic. jedenaście minut. No, na niecałe dwanaście minut mam powietrza. Nie wiem jak wy, ale ja tutaj wolę nie biec. Po cichu może jakoś sobie przejdziemy. Czy coś takiego. <laughs> No nie, tylko nie mówcie, że jakaś wiedźma, bo nie uwierzę. A, podładujmy sobie. Słyszę, słyszę, a tutaj są pułapki. Dobra, amunicjone. No i noktowizor. Zajebioza. No idę, idę. Poczekajcie, założę sobie noktowizor. A, ciekawie to wygląda, aczkolwiek nie sądzę, żebym to jakoś maniak maniakalnie potrzebował. Nie, tutaj tylko i wyłącznie obawiam się pułapek. Ktoś tutaj dyszy. Okej, może zdejmijmy ten noktowizor. Chociaż sam nie wiem, wiecie? Sam nie wiem. Okej, wezmę standardowo kałacha i do przodu. No, po wodzie iść za bardzo nie mogę. Pójdę sobie tutaj tędy. Chyba tam muszę iść, bo tak jakby to było oświetlone. Nie, jednak noktowizor mi się przyda.
I wezmę shotguna. Bo jak coś mi na papę nagle wyskoczy, to zrobi mi się gorąco. Okej, nie tędy. No fuck. Jakieś gówna wydają odgłosy. O Jezus. No dobra, do you wanna fight? Jeszcze nie strzela. Okej, może kolega sobie odpuścił. Zobaczył, jaki wielki jestem. Okej, zebrałem to, co mogłem zebrać. Fuck, ja bym się przebiegł, ale... Ale poczekałem, zobaczcie. No tit! Ruszy to swoją dupę, czy nie? Mam za co zacząć strzelać, czy jak? No dobra. Eins, zwei, drei. Oj, to był chyba głupi pomysł, wiecie? Ło, to, no to najlepszy na pewno pomysł nie był. Nie! Nie, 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 musimy sobie podładować. Zły przycisk. A to zaraz fajne. Noktowizor również działa na baterię. Czy coś tam? What the hell? Co, ja mam z tym walczyć? Nie, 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 nie. Na pewno nie teraz, na pewno nie dzisiaj. Ja uciekam. Tędy, tędy. Zostaw mnie, zostaw mnie, Artiom, biegnij. Dobra, to jest jakieś wejście, on jest za dużo, on nie wejdzie, nie ma szans. No nie ma bata. Nie przeciśnie się. No i gitara. Ajajaj, tu też są te puszki. I trochę boję się je poruszyć. No bo wiadomo, nie wiem, może coś tutaj do mnie przylezie. Fuck.
Okej. Fajnie, fajnie. Wow! The fuck? Nie zauważyłem, tym razem nie zauważyłem. No dobra. Ciągle tutaj coś słyszę, no. Ty już nigdzie nie pobiegniesz. Nie, nie potrzebuję. Tutaj przede wszystkim patrzę na ziemię. Czy nie daj Boże, nie ma jakichś pułapek. Ale jasno, fuck. Tutaj coś jeszcze? Raczej nie. O, ktoś mówi, że to ja. No, oni są tam. I co, ja tak sobie przejdę, jakby nigdy nic? Dobra, idę, idę, idę. Wow, oczywiście nie idę! Ja też walę w tego dużego, ale on wali we mnie bardziej! Ło, ho, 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 ho. Kolego, kolego, kolego. Ja do ciebie nie mam. Aha, oczywiście wpadłem do wody. Wyskakuj, wyskakuj! Nie czas na pływanie. Nie wiem, gdzie jest to gówno duże. Ja pierdykam, jakie to kurestwo jest twarde. Dobra, chyba się złożył. Albo chyba jeszcze nie. No walcie w to! Kuźwa, dlaczego ja tutaj robię za przynętę? Oszołomiona, no i co z tego? E, no mi tutaj kuźwa naboi z... nie starczy na niego. No świecie mu po pysku czy coś. No nie, i tlen za chwilę mi się skończy. O, ho, ho! Się zebrało.
Dobra. Jebany. Sami sobie tam strzelajcie. Fuck. Dobra. Dawaj tą kłodę. Bo ja tutaj nie chcę stać.
Я сейчас.
No nie! No bez kitu. I zginę. O Jezus, o Jezus. To ja się jednak nie będę śpieszył. Powoli, na spokojnie.
Я сейчас.
Dziękuję.
Я тебя увидела еще вон оттуда. Чуть не пристрелила. Ха. Ты не отзывался на запросы по радио, но потом как-то поняла, это ты. Надеюсь, простишь за ботсад.
Dobra, wybaczam ci, dziewczyno.
Почему-то я был рад видеть эту злюку Аню. Может, дело в том, что она наконец перестала язвить.
Okej, więc cóż, to by było na tyle, bo potem już będą dłuższe odcinki, he.
Похоже, ей просто стыдно, что она бросила напарника на поле боя.
E, mam nadzieję, że mój komentarz, jaki ten gameplay wam się podobał. Standardowo zapraszam do komentarzy. Subskrypcja, ocen, trzymacie się, do usłyszenia. Hejos!